Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj krótka recenzja karty muzycznej Sound Blaster G trzy. Czy warto do konsoli kupować takie rzeczy? Karta obsługuje oczywiście PlayStation cztery, Nintendo Switch i również działa w P C-cie, w pudełeczku. Oprócz samej karty, no, czy duża, czy nie, raczej malutka w porównaniu ze standardowymi takimi kartami jak ta. To też jest Creative, tylko że Tactic, trochę starsza, ale myślę, że mniej więcej takich rozmiarów są takie standardówki, więc możecie sobie porównać, czy jest dużo większa. To oprócz karty w pudełeczku otrzymujecie również przejściówkę. Z tego U S B C możecie zrobić sobie duże U S B i możecie podłączyć sobie z przodu konsoli na większe wejście, jeśli tak uznacie sobie. Oprócz tego macie jeszcze w pudełeczku kabel optyczny, czego się nie spodziewałem, ale tak jest. No i wiadomo, jakaś sterta papierków, instrukcji, więc może nie warto sobie tego wszystkiego pokazywać. Sama budowa karty. Karta jest lekka, plastik jest taki raczej z tych lżejszych, a nie takich super twardych, solidnych, ale to myślę nie ma znaczenia. Nawet po upadku czy coś, nic się tej karcie nie powinno stać. Nie jest duża, tak jak pokazywałem, możecie sobie spokojnie wziąć tą kartę do Nintendo Switcha, gdzie tam na pewno będzie robić super robotę. Podłączacie słuchawki na jacka, bo o to w tym wszystkim chodzi. No i macie dużo lepszy dźwięk i zakładacie sobie słuchaweczki i gracie. Po co to wszystko w konsoli PlayStation pięć? No wiadomo, że jeśli chcecie podłączyć sobie słuchaweczki na jacka, no to nie da rady, no panie. Tutaj jest tylko U S B C i U S B duże, więc bez takiej karty muzycznej lub, e, przejściówki D A C, takiej większej kostki, no to raczej się nie obędzie. Tutaj pokażę Wam od razu z boku wszystko, co jest. Głośność słuchawek. Taki potencjometr sobie kręcicie. Nie ma on końca, kręci się cały czas w kółko. Tutaj macie super taki dodatek, że z głośności przełączacie sobie na mixing i tam ustawiacie sobie głośność czatu na konsoli, co jest bardzo fajną sprawą. Tu na środku macie taki przycisk tego, to się nazywało chyba Ultra Hearing. E, kroki w grze, e, w Call of Duty, w C S ie i tak dalej, że niby po prostu podbija to i lepiej wtedy możecie słyszeć przeciwnika.
Z drugiej strony macie tutaj głośność mikrofonu. Tu akurat już jest koniec i początek. W tamtej głośności ogólnej nie ma. Tu macie wyciszenie ogólne mikrofonu. Więc tak to wygląda. Tu pod spodem macie też gumki. Jak położycie sobie tam gdzieś kartę, to widzicie, że ona się nie rusza. Więc też fajna sprawa. Ultra Hearing. Nie mnie oceniać, czy to dobre, czy nie, bo ja mam słuchawki takie typowe fałki z podbitymi basami, więc u mnie to niewiele zmienia, ale w takich słuchawkach neutralnych, z dźwiękiem neutralnym, czy bezpośrednio takich gamingowych do strzelaninek może to robić robotę. Podłączmy sobie tą kartę. Pokazuję Wam, że działa. To sobie wyłączymy ten Ultra Hearing. No i co? I podłączacie sobie tutaj słuchaweczki. Na środku jest kabel optyczny i po lewej stronie jest wejście na słuchawki, więc do wszystkiego, co kto lubi, każdy sobie podłączy. Więc to wszystko fajnie robi robotę. Przy okazji powiem Wam, że taki kabelek od Huawei'a, co dostajecie do telefonu, przejściówkę, niestety z żadnymi słuchawkami nie udało mi się tego uruchomić, więc dupa blada. Z taką kartą zwykłą muzyczną porównując, to te karty muzyczne owszem zadziałały, ale dźwięk na nich jest tak słaby, że nie miało to najmniejszego sensu. Dlatego byłem ciekawy, czy ta karta G trzy sobie poradzi, czy na pewno napędzi moje słuchawki. I słuchajcie, udało się, wszystko fajnie gra, taki dźwięk bym powiedział dziewięć na dziesięć, chciałoby się czasem troszkę głośniej, ale no jest jak jest, nie narzekam, myślałem, że może będzie gorzej. Takie przejścióweczki do telefonów, gdzie możecie sobie ładować i podłączyć słuchawki na U S B C, również na konsoli nie działają. No i co do takich kabli, są też takie kabelki z dakiem wbudowanym. Niektóre firmy sprzedają takie kable w oplocie, trochę dłuższe. No i co się okazuje, na cztery pary słuchawek jedne działały i to w takim standardzie jak, jak ta karta, czyli beznadziejnie. Więc uważam, że jeśli ktoś ma słuchawki na jacka, tak jak ja, to świetne rozwiązanie. Podłączacie sobie, siadacie na foteliku i wszystko pięknie chodzi. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Wam pomogłem.
Wiem, że są też e, lepsze karty, chyba G sześć i G siedem modele, ale nie ma to sensu. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, subskrybujcie.